Jeśli żyć ci będzie dane.
Skarby znajdziesz nieprzebrane.
Siemano, ja jestem Sawic, to jest oczywiście Hearthstone i witam was serdecznie w naszym kolejnym, miejmy nadzieję, że tym nad nami bardziej niż tym pod nami, szczebelku w trybie rankingowym, w tej drabince do legendy, moi drodzy, naszym demonicznym zolokiem, w którym nadeszła drobna zmiana, a mianowicie, nie, nie stary mętnoki, załogowy szatkownik, moi drodzy, wyleciał na koszt klątwy zagłady. Eee, jak się do tego przekonałem, jak zostałem raczej do tego przekonany, więc tak, mm, jeśli popatrzycie na demony, pach, Eee, które możecie dostać, bo tak naprawdę to od tego zależy, czy klątwa zagłady jest dobra, słaba, średnia, jaka w ogóle ona jest. Chochlik krwi jest dosyć słaby, e, wędrowiec pustki jest dosyć słaby, pani bólu jest no taka sobie, e, chyba że bardzo potrzebujecie leczenia, e, tutaj pominąłem, przepraszam. E, płomienny chochlik jest raczej średni, e, sukub jest całkiem dobry, to jest całkiem, co jest e, mniej więcej średnie, to już jest całkiem okej, to jest super, jeśli mamy demona. I tak naprawdę ta cała ostatnia, mm, no plus jeszcze tutaj, e, Strażnik Spaczenia jest ekstra, Herold, e, Lord Otchłani jest też super, e, i tutaj to demony z ostatniej strony, e, demony z ostatniej strony e, są też bardzo dobre. Strażnik Zagłady jest ekstra, e, to jest mniej więcej średnio dobre, no i te dwa ostatnie tak naprawdę mogą nam od razu wygrać grę, czyli ze wszystkich demonów tak naprawdę jeden, e, nie, jeden, dwa i jeszcze tutaj jest trzy, są średnio, średnio słabe. Reszta jest albo średnio dobra, albo, albo dobra, albo fantastyczna wręcz. E, a, jeszcze jest oczywiście jeden demon, którego pominąłem, e, który też jest fantastyczny. E, Illidan także, e, także należy do świetnych demonów, więc mimo wszystko większe prawdopodobieństwo jest, że dostaniemy bardzo, bardzo dobrego demona. Z, z dojściem tych wielu demonów, z, do, z ważnym tym, że nie zagrywamy tych demonów, tylko one od razu wchodzą na stół, czyli takie rzeczy na przykład jak tutaj pięć obrażeń e, naszemu bohaterowi nie aktywuje się, e, tutaj nie tracimy e, kryształu many, no i tak dalej, i tak dalej. E, tutaj nie odrzucamy kart. E, powoduje, że ta karta po prostu myślę, że jest lepsza. Też mniej więcej wypełnia podobny slot e, jak załogowy szatkownik, czyli taki bardziej e, mid-game'owe coś, z tym, że jest, ma od razu efekt na stole i to podwójnie od razu efekt na stole. Sprawdźmy w takim razie, jak się, jak sobie poradzi ten nasz, nasz odrobinę odmieniony Demon Zoolog w tym dziewiątym poziomie rankingu. Nadal w dziewiątym poziomie rankingu spróbujemy zawalczyć. Możliwe, że dzisiaj o ósmej zobaczymy, jak to nam pójdzie. Myślę, że ta zmiana powinna, powinna być na dobre. Załogowy szatkownik mi jakoś tak, no nie, nie powiem, że nie pasował, ale... Znaczy, no nie pasował, no jakoś tak był, e, mimo że rzeczywiście ładnie tak jakby pas, pasował ide, ideowo do tego zoo, e, że mm, był właśnie taką postacią, która się ładnie przylepia, zapewnia nam jeszcze taki tak naprawdę dowolny drop za dwa, z którego my tam tymi naszymi buffami i różnymi rzeczami możemy coś fajnego zrobić, ale myślę, że Klątwa Zagłady bardziej będzie wpisywała się, no już pomijając, że tematycznie w demony, to generalnie e, synergie z demonami będą tutaj mocniejsze, a mimo wszystko to jest Demon Zoo, a nie Zoo, więc e, okej.
Twoja dusza będzie moja! Twoja dusza będzie cierpieć!
O, wymieniliśmy się grzecznościami na W starcie. Pytanie tylko, czy ja chciałem zatrzymać sowę. Jeśli to jest handlock, to na pewno, ale jeśli to jest inne zoo, to co ja chciałem wyciszyć? Nożownika? Myślę, że, myślę, że mogę zatrzymać sowę. To też jest drop za dwa, więc, więc myślę, że mogę ją zatrzymać. E, o, mamy... Uuu, uu, ojeju, ojeju, ależ fantastyczna jest ta ręka, fantastyczna. E, mamy płomiennego chochlika na pierwszą turę, później pajączki, później e, nożownika jeszcze z tymi pajączkami. No, będzie myślę, że kosmos. Jeszcze jest doktor Hook, no może nie, nie, nie aż tak bardzo przydatny teraz, ale, mm, ale już wiecie, będzie, będzie bardzo dobrze. Będzie bardzo dobrze. W zależności od tego, czy jeśli on coś wyrzuci, to ja rzucam pajęczaki. Jeśli nic nie wyrzuci, to nożownik. Ale to też zależy od tego, co wyrzuci. Bo jeśli rzuci pajęczaki...
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Okej, czyli myślę, że mogę odpowiedzieć moim nożownikiem. Chociaż w sumie pajączki też mnie bardzo kuszą. Szef chochlików w tym momencie stał się opcją. To, że będziemy za niego tradować, to myślę, że jest oczywiste. Szef chochlików myślę, że mi się tu bardziej podoba niż te pajęczaki. Hmm, chociaż jeśli ich teraz nie zagram, to kiedy je zagram?
Tyle możliwości.
Nożownik może być też opcją tutaj, szczerze mówiąc. Chociaż szef... Nie, szef... Ale problem w tym, że gram wtedy nie pod manę i to jest bardzo denerwujące. I te pajączki już trzymając powyżej trzeciej, czwartej tury to będą bardzo, bardzo mały miały wpływ na stół. A...
Tyle możliwości.
Mogę podjąć też ryzyko zagrać pajączki, pacnąć go w ogóle w twarz. I mieć nadzieję na jakiegoś dzikiego nożownika w przyszłej turze. Myślę, że mimo wszystko szef chochlików jest najbardziej tutaj solidny. Eee, pacnijmy go w twarz nadal, ponieważ jeśli on chce tutaj tradować, to zrobi dokładnie to, co ja chciałem zrobić. Jeśli chce tu tradować, no to to jest dosyć niefajne. Eee, ten jego nożownik tak naprawdę może jedynie zrobić mu dosyć duże kuku, e, jeśli, mm, jeśli trafi w tego szefa chochlików, bo mi namnoży tych, tych jedyneczek i, i to będzie bardzo, bardzo mi tutaj przydatne. W przyszłej turze będzie albo nożownik, albo ok, czyli będą pajęczaki. No na szczęście znaleźliśmy tę jedną turę, aby te pajęczaki tutaj zagrać, więc, więc bardzo dobrze, bardzo dobrze. Um, tylko pytanie, jeszcze, czy jeszcze można wyrzucić tego albo swojego Flame Impa, ale by go wyrzucił wcześniej, chyba że go stopdekował, e, albo wędrowca pustki. E, I obie opcje są chyba nie, nie takie złe. Mhm, dobrze, że wybiera ten trade. E, nie będę ja musiał się teraz <laughs> zastanawiać. E, wow, upiorne pajączki, pajęczaki z... Dobrze zagrałem. Chyba dobrze zagrałem, chyba dobrze. Tak, bo jeśli bym chciał zagrać Wilkora, to między dwie postaci, a nożownicy wejdą e, na, na, najbardziej po lewej i to będzie naprawdę kosmiczna tura czwarta. Jeśli on nie gra Hellfire'a, a to jest myślę, że Zo, jeśli ma nożownika, to to jest Zo. Tak, ma, ma, ma Zo. Tutaj w takim razie będzie, będzie Sowa. Ojejku! Um, mm, <laughs> Sowa będzie na pewno. I co, będzie podwójny trade?
Czy w ogóle olać go i nie traduję?
Tyle możliwości.
Nie, bo on nie może dostać tutaj Doomguarda, bo wtedy ja stracę tą całą e, tutaj mozolnie budowaną przez się e, no, przewagę. To zrobię tak na pewno. Tylko pytanie, czy teraz nożownik i mam nadzieję na to, że trafi dwa razy, albo jeden chociaż raz. Jak trafi jeden, to mogę dobić. Jak nie trafi w ogóle... Nie, nie wierzę, żeby on grał Hellfire. W Zoo się nie gra Hellfire'a. Nie gra się Hellfire'a w Zoo. Nie gra. Po prostu nie gra. Jak nie trafi w ogóle, to będzie trochę słabo. Dobra. Aj, to w takim razie zrobiłem błąd tostową. Ja nie mogę, ale durny misplay. Ale fatalna głupota zupełnie z mojej strony. A... <laughs> I teraz jestem za to jeszcze napiętnowany. Dobra, strajdujmy to. To był fatalny misplay. Fatalny, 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 fatalny. Mogłem jeszcze się postarać o ten jeden dodatkowy nóż. Najpierw powinienem był stradować. Ała, ała, aż mnie, a tak mnie boli ta tura. Takie głupie zrobiłem błędy tutaj. Mm, dobra. Spróbujemy w następnej turze w takim razie nie zrobić takich. Eee, no, nie będę ukrywał, że jesteśmy w bardzo dużej przewadze na stole. Eee, jedyne, co może go uratować, to jest Hellfire. Hellfire'a nie gra się w zoo. Ja <laughs> jestem wyznawcą tej właśnie zasady. Okej, możemy tutaj ładnie, myślę, że wszystko stradować um, jeszcze z tym nożownikiem. A, a nie, bo jak zostawię nożownika, to nie będę miał... E, ojej, nie będę miał tego. Dobra, to najpierw muszę zrobić tak. I... Okej, ten nóż oczywiście nie, nie na naszą korzyść, jak żeby inaczej. Eee, ja nie wiem, czy w sumie pójście w twarz nie jest dobrą opcją. A co jak mu wypadnie Doomguard? Znaczy on nie może go jeszcze aktywować, to jest też fajne. Że to jest y, przeciwko jego tempie, tempie gry. W sensie, że on może sobie coś tam tradeować, ale szósta tura e, raczej, raczej będzie wyrzucał jakieś małe postaci.
Tak sobie myślę.
Ja myślę, że pójście w twarz tutaj jest całkiem dobrą opcją. Bo jeśli tak, mogę stradować raz, dwa. Mam tutaj wtedy trzy ataku, tutaj mam dwa, dwa. Mogę poradzić sobie z tym Doomguardem. Trochę na siłę, ale mogę sobie poradzić. Myślę, że pójście w twarz tutaj jest naprawdę dobrą opcją. Tak jak powiedziałem, nie gramy wokół Hellfire'a. A, powinienem tapnąć w takim razie. Sprowadzamy go też do y, pułapu dziewięciu życia. Wow, tapamy, tapamy na koniec tury. Ja powinienem chyba zmienić grę i grać coś innego, bo to takie misplaye lecą, że aha, nawet zepsułem przycisk. Widzicie, nawet przycisk założył, że jestem, że robię fatalne błędy. Ajku. Hmm. Jeśli coś nas uratuje tutaj, to... Mm, to by tylko szczęście. Okej, sowa to nie ma dużego znaczenia. Um, no okej, twoja tarcza za Argus. Jakbyśmy teraz stopdekali, stopdekowali, stopdekali. Jakbyśmy teraz stopdekali drugą sowę, to by było bardzo fajnie. A wędrowiec pustki też nie pogardzę. Um, no dobra, nożownik. Wiecie, ile mam obrażeń? Jak rzucę Argusa między tych dwóch, to będę mógł, między tych dwóch, to będę pac, pac, dwa, cztery, sześć, siedem. Przy fajnym nożu może być nieźle. A nie, poczekajcie, bo ja muszę zrobić to inaczej.
Postawimy sobie Argusa tutaj. Nie, nie może... Ej, no, no, nie, do, nie. Nie, to sobą stradujemy. Co ja, czemu ja Argusa chcę wstawiać między tych ludzi? O co chodzi w ogóle? Zrobimy sobie tak. Nie, ja chciałbym dorzucić nożownika w tej turze, na pewno. Eee, zrobimy sobie tak. Mam nadzieję, że tu nie wypadnie Mal'Ganis, bo jak wypadnie, to się zdenerwuję. Będę zły, naprawdę, będę zły. Tutaj, żeby, żeby wyfarmić ten jeden dodatkowy nóż. Zobaczymy, co tam masz dla mnie. O, ładny, ładny nóż. Całkiem niezły nawet. Okej, trochę współczuję. A, a w sumie nawet nie. A tutaj, ojej, zadajmy może te obrażenia, bo się troszeczkę zdenerwuję, jak nie zdążę kliknąć, bo to będzie trochę słabe, przykre i za, nie zdążyłem ostatnich. Nie zdążyłem ostatnich. Jest! Okej, dobra, to nie miało znaczenia, ale misplaye po prostu były fatalne w tej, w tej grze, moi drodzy. Um, no, dobrze, że przynajmniej je, je dostrzegłem, mogę wam powiedzieć, że, że, że to były, to były małe błędy, te, które tam wymieniłem, a, i można to było na pewno rozegrać lepiej. Ale my zawalczymy, moi drodzy, o ósmy poziom rankingu, czy nam się uda, czy nie, zaraz zobaczymy. Um, ale, ale, no. Znaczy to, że wygraliśmy tę grę, myślę, że myślę, że tylko polegało na tym, że naprawdę dobraliśmy świetne karty i mieliśmy taki, taki kosmiczny start. On musiał odpowiadać na Flame Impa nożownikiem i, i, i to było, myślę, że naj, największy problem dla niego. E, że, że, że potem już tak naprawdę miał same słabe zagrania, my wyciszyliśmy tego jego, jego pierwszego Herolda Pustki. E, on też miał sobie dosyć małe szanse chyba na dostanie czegoś sensownego, ponieważ dostał ten postrach pustki. E, może drugi to był na przykład Mal'Ganis i wtedy było troszeczkę inaczej, ale... Okej, zaczynamy i to z taką ręką trochę sobie, taką sobie. Mm, no druga, trzecia, no będzie, będzie siekierka, no ale trudno. E, będzie siekierka, ale trudno. E, jakbyśmy dostali jakąś jedyneczkę? O, to jest, to jest też fajna, bardzo, bardzo alternatywna tura druga. Tak naprawdę dwie postaci, które są odporne na tą jego siekierkę. A jest Doomguard, jest bardzo przyjemnie. Um, nie dostaliśmy tylko dropu za jeden i to może tam jakoś przeszkadzać, ale nie powinno aż tak bardzo. Okej, jest super, e, czyli e, pajączki. Myślę, że to jest ponury klient, to raczej nie spodziewam się tu kontrolnego wojownika, ponieważ mimo wszystko meta jest pełna tych naszych kolegów, którzy chcą rozwalić tę naszą budę. Okej, tradujesz? Wow! Dlaczego? Z jednego obrażenia robisz dwa? Nie wiem po co. Może masz gula na przyszłą turę. Jak masz gula na przyszłą turę, to kapuję. Okej, szef, chochli-, szef chochlików numer jeden. Gorzej rzeczywiście, jeśli on ma gula, to może mi teraz sklirować stół. A, ale musi go grać, no, tak jakby niezgodnie z maną. No nie wiem, czy to jest taki duży problem. W przyszłej turze mamy e, po prostu e, szefa chochlików i jeśli nie ma tego gula, no to e, obrońca Argusa. Tylko, tylko w ten sposób mogę e, wytłumaczyć stradowanie te upiorne pajączki. E, pajęczaki, przepraszam, pajęczaki, pajączki, ja tak mówię do nich serdecznie, a one są pajęczaki. Dobra, e, trzecia tura. Nie wiem, to raczej będzie jakaś, jakaś kombinowana taka tura, w sensie to nie, nie będzie jedna postać za trzy, bo jeśli to jest ponury klient, to postaci za trzy są takie raczej bardziej kombinacyjne. Death's Bite. Już teraz?
A, gnomka, okej. To w takim razie myślę, że obrońca Argusa tutaj wchodzi jak najbardziej w, w jedną z opcji. Okej. Tak, myślę, że tak. Myślę, że obrońca Argusa będzie całkiem nawet niezły. Gorzej tylko, że Whirlwind mi, mi clearuje cały stół. To jest niefajne. To jest niefajne. Mm, szef chochlików i co? I tak, tak ten? Ja, kurczę, chciałbym zagrać bardziej pod manę i zrobić to w ten sposób. Podwójny trade i lecimy w twarz. Resztą. Chyba tak. E, chyba tak. A w przyszłej turze nożownik z chochlikiem. Zaczniemy odpróżniać szybko rękę, aby wyrzucić strażnika zagłady i będzie bardzo przyjemnie. Chyba powinno być to jak w porządku. Zrobimy sobie tak. Eee, pytanie tylko, czy ja rzeczywiście chcę tym tradeować. Niech on się bawi tym. Serio, niech on się z tym bawi. Ja nie ma, ja nie mam takiej presji, żeby tradeować. On, serio, jesteśmy tak daleko od jego komba, mamy dużo przewagę na stole, jeśli on nie ma jakiejś bójki, a i tak wykorzystał monetę, więc w ogóle sobie jakoś odhaczmy to. Ja wiem, że może was to boleć ten dźwięk, bo on jest on najprzyjemniejszy, ale odhaczmy sobie na, na planszy zawsze, że ta moneta była, że, żebyśmy nie musieli później się zastanawiać w jakiejś, w jakiejś turze, czy jego stać już na to będzie, czy nie będzie. Okej, robi taki trade, jaki ja bym zrobił, więc fajnie. Whirlwind? Nie, Death's Bite, dobrze. E, pacniemy nożownik i szef ochlików. Chociaż nie, bo to moje wszystkie jedyneczki jak zginął za darmo. Okej, już nie zginął, więc fajnie. Wow, no dobra, no to bardzo nie zginął. E, no może nadmiar mocy nawet wchodzi tutaj w opcję. Nadmiar mocy, nerubiańskie jajo, nożownik, ale jak ja wtedy aktywuję to nerubiańskie jajo? E, no właśnie nie wiem. Jeden trade, drugi trade, e, no i tutaj się kończą moje trade'y generalnie, to jest problem. Wiecie, jeden, drugi...
Tak sobie myślę.
Muszę zobaczyć chyba, gdzie poleci ten nóż, bo znaczy on pewnie poleci w jednego z tych, z tych korsarzy, e, więc... E, no powinien polecieć, tak statystycznie powinien polecieć tego. Nie, tego nie mogę zagrać, to powinienem zagrać. E, I mieć nadzieję, że ten nóż poleci. Nie, żartujesz ze mnie, co nie? Ja nie mogę. To było tak złe, tak słabe to było. E, ten, ten nóż, jedna czwarta szans, e, udało nam się trafić. Um, to nie jest zły stół, to nie jest zły stół, tym bardziej, że mamy Doomguarda i będziemy go... No, mimo wszystko presja jest na nim, mamy piątą turę, on ma piętnaście życia. E, fakt, że dostaliśmy chyba całkiem dobry start, był też tutaj do, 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 do brania pod uwagę. Ale wiecie, ponury klient generalnie jest bardzo dobrą kontrą na nas i myślę, że niestety tak bardzo jak tej taktyki nie zawsze lubię się trzymać, nie zawsze mi się ona podoba, tak bardzo chyba tutaj click face win będzie, będzie jak najbardziej dobrym zagraniem, ponieważ no, jeśli dożyjemy do tury, w której im polecą ponurzy klienci, to my nie mamy opcji wrac- powrócenia na stół. Pamiętacie, ostatnio wygraliśmy z ponurym klientem tylko dlatego, że mieliśmy naprawdę taki kosmiczny start, że ze strażnikiem zagłady, dwom, przepraszam, dwoma strażnikami zagłady, którzy dwaj wylecieli z Heroldów Pustki. Inaczej bym sobie nie wyobrażał, żeśmy tamten mecz. O nie, zaczynamy zabawę, hello!
Dawaj. Jeden, drugi, trzeci, polecieli. I wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że ja nawet nie wiem, czy ja będę tradeował. Jeśli nie dostanę jakiej, jakiegoś nadmiaru mocy, to nie będę tradeował, myślę. Chochlikoza. Ale to nadal nie, to pozwoli tylko tym, e, tym koleżkom się e, spawnować. Świetna taktyka, polecam, kliknij w twarz, wygraj. Mm, to się tak nie uda. Ejku. I tak nie chcę trzymać tych postaci w ręce. Myślę, że i tak, i tak te po... Wow, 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 spokojnie, chochlikosko. E, ja myślę, że go walnę w twarz. Tak, serio. E, jedyna opcja myślę, że tu jest taka, abyśmy go po prostu łopatologicznie wręcz przeraszowali. Fakt, że on wyrzucił ty, tych patronów, tak jak widzieliście, nie mamy co nim, z nimi zrobić. Cokolwiek bym innego wyrzucił, to by jedynie spawnowałoby mu tych patronów. E, moja nadzieja jest po prostu w tym, że nie ma egzekucji. I boję się, że e, tak bardzo głupio jak to może brzmieć, tak rzeczywiście to jest chyba najlepsza taktyka tutaj. Jeśli on ma Whirlwinda, no to super. To może mi to... O, ja nie mogę. Ma Whirlwinda jeszcze tego faceta. Super. I egzekucję. Shield Slama. Slama i egzekucję. Ja nie mogę. No to dobra. Yy... Strasznie trudny mecz dla nas według mnie i, i wszelkie próbowanie trzymania kont... Oj, masz tą egzekucję. A, znaczy to jest bardzo prawdopodobne, bo dobra, dwanaście kart ma dwie te egzekucje, prawda? Mm, no, o, o, o. No, coś tutaj jeszcze się może zrobić. A... Chciałem tym jajkiem iść w twarz? Naprawdę? Mam iść tym jajkiem w twarz? Każde zagranie, które tutaj zrobię, jest po prostu złe. Jak straduję za patrona, to on może sobie zrobić drugiego patrona, tym stradować w moje nerubiańskie jajo. I po prostu...
Chodź tu i walcz, robaku!
Tak, zrobiłem to. Tak, zrobiłem to, przepraszam. <laughs> Przepraszam, nie, według mnie jedyną opcją, abyśmy tutaj wygrali, to jest, nie wiem, stopdekowanie drugiego Doomguarda, stopdekowanie, nie wiem, nadmiaru mocy z, z grubiańskim sierżantem. Każdy trade, który tutaj zrobię, jest po prostu tak fatalny, tak zły, że, że jedynie zespawnujemy kolejnych tych ponurych klientów. I nie mówię tego dlatego, że coś tutaj myślę, że źle rozegrałem, tylko po prostu ten mecz jest strasznie, ten matchup jest bardzo dla nas, bardzo dla nas ciężki. Um, no, rozwalmy tę budę. Pancerz. No jeszcze ono ten pancerz, więc tutaj tak naprawdę tego też nie da się przeraszować. To jest, myślę, że po prostu strasznie mocny deck i jeszcze tym bardziej mocny, że może zrobić takie rzeczy. Nadmiar mocy i Doomguard, moi drodzy, nadal jest opcją, abyśmy wygrali. Gorzej, że w przyszłej turze jesteśmy martwi, mm, więc musimy po prostu stopdekować. No Mal'Ganis niestety nas nie ratuje. A czy będzie coś, co nas ratuje? Mm, Nie, niestety nie, myślę, że nie do końca. Powinniśmy wyciszyć tak naprawdę to i wypozycjonować tę sowę chyba na bardziej, bardziej chyba na środku. Um, ale myślę, że to nie ma dużego znaczenia, ponieważ on ma i tak litala na stole. E, ciężki mecz, e, wiecie, ta jedna tura dosłownie z tymi ponurymi klientami, że on tego Death's Bite'a już miał. E, nie dziwię się wielu graczom Zoo, którzy grają właśnie bagienny szlam, e, aby, aby się pozbyć tej broni w potrzebnej do tego turze, bo wiecie, jakby on nie zaczął spawnować tych klientów wtedy, to naprawdę byśmy byli w kosmicznej sytuacji, jakby później nie miał e, egzekucji, naprawdę też by było dobrze. Więc e, no wiele rzeczy, wiele rzeczy e, tutaj złożyło się na niestety naszą tą przegraną, nadal, nadal na dziewiątym poziomie rankingu, ale będziemy walczyć dzielnie, moi drodzy, w następnych naszych e, starciach. Ja jeszcze wrócę do deku, e, ponieważ warto jeszcze raz przypomnieć, jeśli ktoś was e, możliwe, że nie złapał tego na samym początku, że wyleciał stąd e, załogowy szatkownik kosztem klątwy zagłady. E, nadal ta, ta, ta talia nie jest, szczerze mówiąc, e, technicznie, znaczy stekowana, nie wiem pojęcia jak to przetłumaczyć na polski, generalnie przygotowana specjalnymi technicznymi kartami na e, ponurego klienta, bo myślę, że ten matchup na, i tak dla nas jest strasznie trudny, więc e, wiem, że wiem, że są osoby, które grają piekielny e, ogień, wiem, że są ludzie, którzy grają... Ojej, czekajcie. Druga, ta, e, żrący bagienny szlam, który jest... E, gdzieś tu jest, on tu jest, tutaj. Żrący bagienny szlam, aby właśnie odpowiedzieć na tę broń. E, jednak myślę, że no po prostu w, w pozostałych meczach może być, mogą być to tak martwe karty, że, że ja nie mogę. Ja też może, możliwe, że się przyzwyczaiłem do innego typu grania Zoo. E, możliwe, że będę się musiał przestawić, jeśli częściej będziemy musieli e, e, stawiać czoła ponurym klientom, a możliwe, że jeśli częściej ponurzy klienci się pojawią, to będzie trzeba po prostu zmienić talię, moi drodzy. Meta jest czymś, co nakłada na nas te wymagania i musimy, krótko mówiąc, ich przestrzegać, więc to był deck, którym się dzisiaj spieraliśmy. Zobaczymy, jak pójdzie nam następnym razem. Życzę Wam również też powodzenia rankingu, powodzenia z wszystkimi ponurymi klientami, albo powodzenia ponurymi klientami, jeśli nimi gracie. No a póki co dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia.